Cześć, Tomek z tej strony, Wspinaczka po 30, Centrum Edukacji Wspinaczkowej. Dzisiaj będzie taka szybka piłka na temat treningowy. W związku z tym, że wszystkim jest żal niskich wspinaczy i dla których wszystko jest parametryczne i morfo i w ogóle sandbag i kto to wyceniał, to dzisiaj będzie 5 praktycznych treningowych rad dla wspinaczy wysokich. Tak jest. Więc tak, jeśli jesteś wysokim wspinaczem, też masz swoje problemy treningowe i wymogi i musisz trenować też w bardziej specyficzny sposób. Pamiętajcie, że trening powinien być dopasowany, zindywidualizowany, w tym do wzrostu. Ja, pracując z podopiecznymi, patrzę również na to i dzisiaj kilka takich rad, którymi czasami się kieruję, Wam podam. Po pierwsze, jeśli jesteś wysokim wspinaczem, to musisz uważać na wagę. Jako wysoki wspinacz zapewne ważysz więcej. Masz też, jeżeli nie ważysz więcej, to masz też jakby większy potencjał jednak do ważenia więcej, więc musisz tutaj bardziej pilnować michy, bo jednak sport nasz jest sportem, w którym liczy się stosunek torby do korby, czyli siły do masy. Więc pilnuj michy, to jest ważne w naszym sporcie i nie folguj sobie za bardzo. Po drugie, jeżeli jesteś wysokim wspinaczem, musisz zwrócić uwagę na trening core'u, bardzo mocną uwagę na trening core'u, szczególnie w jego funkcji takiej przeciwdziałania zgięciu. Jako wysoki wspinacz masz dłuższą dźwignię, czyli od, można powiedzieć, stóp do głów i od stóp do końca Twoich paluszków droga jest daleka. W związku z czym wymogi na core są też dosyć duże, po prostu długa dźwignia. Skup się przede wszystkim na rozwijaniu tylnej taśmy. Używaj takich ćwiczeń jak martwy ciąg, hip thrusty, glute bridge i tak dalej. Trzecia rada. Oprócz siły ogólnej core'u skup się przede wszystkim na umiejętności budowania napięcia na stopniu. Tak, żebyś mógł wygenerować napięcie i jakby siłę przetransferować od stóp do rąk. W jaki sposób to robimy? No, wspinając się na małych stopniach w lekkim i większym przewieszeniu przede wszystkim i pilnując, żeby ten tyłek nam nie zwisał. Znowu, tu jest duży wymóg na nasz core i tylną taśmę, ale również właśnie na umiejętność pracy na małych stopniach i w ogóle na stopniach.
Kolejna rzecz. Jeżeli jesteś wspinaczem wysokim, masz zapewne też dłuższe palce. W związku z czym dla Ciebie takie standardowe zalecenia, jak na przykład trening na chwyto z żelazem na 20 mm krawądzie, niekoniecznie muszą być dobre. Pamiętaj, że dla Ciebie 20 mm krawądka relatywnie jest mniejszą krawądką niż dla kogoś, kto ma 1,60 m wzrostu. Dlatego spokojnie możesz przejść na 24 mm krawądkę, jeżeli wisisz na chwyto, nic złego się nie stanie. Jeżeli wisisz na jakichś takich brzytewkach, to raczej nie wiś na dziesiątkach 10 mm, raczej kieruj się w stronę 14 mm. To spowoduje, że zmniejszysz ryzyko kontuzji, a siłę i tak będziesz budować, więc spokojnie możesz tak robić. Kolejną, już chyba piątą czy szóstą radą jest to, że jako wspinacz wysoki nie musisz trenować tak jak wspinacz niski. Co to znaczy? To znaczy, ze względu na wcześniej wspomniane długie dźwignie, czyli na przykład długie łapska, dla Ciebie podciąganie się na jednej łapie będzie bardzo, bardzo trudne. Do tego dochodzi jeszcze większa waga. Więc jakby być może odpuść sobie po prostu niektóre ćwiczenia, dla których kwestia dźwigni jest bardzo ważna, jak na przykład podciąganie na jednej ręce, próba podciągnięcia się na jednej ręce. Warto być silnym, ale też trzeba patrzeć, jakie są ryzyka danego ćwiczenia, a w Twoim wypadku ryzyko danego ćwiczenia jest dosyć wysokie. Co jeszcze bym polecił? Rada szósta lub siódma. O, bardzo ważna. Dynamika. Jako wysoki wspinacz tak naprawdę często nie musisz być dynamiczny, ponieważ po prostu sięgasz bardziej statycznie do chwytów, do których niżsi muszą skakać. W związku z czym niekoniecznie dynamika jest u Ciebie rozwinięta. Dlatego pracuj nad tą dynamiką, bo pewnie jest to Twoja słabość. I mówiąc o dynamice, mam tutaj na myśli bańki, skoki z wylotem nóg, skoki przynajmniej z oderwaniem jednej nogi, czy takie skoki, takie ruchy po prostu, monostrzały, jak najbardziej tym rozwiniesz dynamikę, ale pamiętaj właśnie, żeby starać się oderwać obie nogi ze stopnia. Możesz jeszcze, jako już kolejna rada bonusowa, popracować również nad mobilnością. Tu trochę podobna zasada jak przy dynamice. Sięgamy najczęściej jako wysocy wspinacze dalej, więc nie zawsze ta mobilność nam tak bardzo przeszkadza.
I gdy trafimy na takie miejsce, gdzie jednak by się przydała, no to stoimy, właśnie dobijamy, że tak powiem, do muru. Popracuj więc nad mobilnością, umiejętnością wrzucania wysoko nogi, wychodzenia z tej nogi, bo samo wrzucenie to jedna sprawa, ale potem wyjście z takiej wrzuconej wysoko nogi to jest inna rzecz. Czyli nie tylko rozciągnięcie, ale mobilność i praca taka po prostu w rozciągnięciu też się przyda. To właściwie są chyba wszystkie rzeczy, które przychodzą mi teraz na myśl. Nie tylko niżsi wspinacze mają swoje problemy i wymagania, wysocy tak samo. Trening powinien być zindywidualizowany. Jeżeli chcesz od tego roku zacząć trenować ze mną, zapraszam Cię do kontaktu. Trzymaj się, dzięki, cześć.